Marcin Adamski, wiceprezes i trener pierwszego zespołu Morskiego Klubu Sportowego Flota Świnoujście. Rozmawiamy o zakończonym i nadchodzącym sezonie piłkarskim. Na początek, jakie atuty zdecydowały o tym, że wygraliśmy czwartą ligę i awansowaliśmy?
O, to takie pytanie dosyć o, o, obszer, obszerne, obszernej odpowiedzi można na to pytanie udzielić, bo y, ja myślę, już należy wrócić do czasu, kiedy spadliśmy dosyć nieszczęśliwie z tej trzeciej ligi. To gdzieś tam od początku postawiliśmy sobie za cel awans z powrotem. Udało się utrzymać większość zawodników. Wiadomo, że część odeszła, bo to jest normalne. Przyszła część nowych chłopaków i gdzieś tam w tym pierwszym sezonie, zaraz w czwartej lidze, po, po, po spadku, to już był, był nasz cel awans. Niestety nie udało się. Zabrakło dwóch punktów, ale ta, ten sezon był, no był bardzo dobry. Zdobyliśmy wiele punktów, ale była drużyna, która zdobyła dwa punkty więcej, jak wiemy, Wineta, Wolini. No bolało, bolało bardzo, ale zdawaliśmy sobie, sobie sprawę, że, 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 że to idzie w dobrym kierunku i udało się chłopaków przekonać, żeby, żeby jeszcze, żeby zostali z nami dłużej. Wiadomo, ktoś tam odszedł, przyszła część znowu nowych chłopaków i zdawaliśmy sobie sprawę też, że ta, ten sezon będzie jeszcze cięższy, bo, no bo dochodziły do nas głosy, że, że też na awans szykują się inne drużyny, typu Kluczewia, Gwardia, Bałtyk Koszalin, które miały bardzo mocne kadry. Jednak mówię, no robiliśmy swoje, skupiliśmy się na, na sobie. Naszym celem było gdzieś tam od początku tego sezonu zwycięstwo w każdym meczu. Nie patrzyliśmy daleko w przyszłość, tylko chcieliśmy w każdym mecz rozegrać jak najlepiej. I to się no, w poprzedniej rundzie na jesieni udało się to wyśmienicie. Zanotowaliśmy spektakularny wynik. Wygraliśmy wszystkie mecze oprócz jednego. Na, oprócz, oprócz tego jednego meczu z Bałtykiem. No, fenom, fenomenalna była ta jesień. To było to też spowodowane tym, że mieliśmy równą, stabilną kadrę. Wszyscy zawodnicy byli zdrowi. Niestety, zaraz na początku tej rundy rewanżowej, wiosennej, yy, bardzo groźnej, no i, no i no strasznej kontuzji w skutkach nabawił się Krystian Peda, zerwał wiązadła krzyżowe na pierwszym sparingu z Iskierką Szczecin. No i to już był taki moment, że, że wiedzieliśmy, że no, straciliśmy kluczowego zawodnika, jeśli chodzi o kreowanie gry, takiego ofensywnego naszego zawodnika, który bardzo dużo dawał. Za chwilę przyszły problemy zdrowotne Dimy Szewczuka. Gdzieś tam w trakcie rundy kontuzja również, groźna kontuzja Damiana Staniszewskiego. Później jeszcze urazy Rajana Skwary i Łukasza Bożko, no, problemy jakieś zawodowe kilku zawodników. No na, naprawdę no, w te, takich problemów personalnych jak w tej rundzie, no to To no nie spodziewaliśmy się, że coś takiego nastąpi. Nie dość, że tak jak gdzieś tam ludzie dopominali się, nasi kibice dopominali się o transfery. No, ja zawsze mówiłem, no nie będziemy, nie, nie będziemy nikogo ściągać tutaj, przepłacać, yy, yy, bo nas na to nie stać. My po prostu, jeżeli ktoś był dostępny na rynku i ktoś chciał do nas przyjść, to przyszedł. Jak Grzesiu Tarasewicz, świetny chłopak, bardzo duże wzmocnienie. Jak Krzysiu Bątkowski, który również dołożył gdzieś swoją cegiełkę, kilka meczów tutaj bardzo dobrze się zaprezentował, strzelił kilka bramek. I na końcu Łukasz Bożko, który przyszedł na końcu z Winety. Każdy z nich okazał się bardzo dużym wzmocnieniem, a tak naprawdę żaden z nich nie był planowany. Po prostu ci chłopcy chcieli przyjść do floty i, i na tej bazie tutaj próbowaliśmy coś stworzyć. Ja zawsze jestem trenerem, który nie skupia się na transferach, yy, tylko na tym, żeby budować formę poprzez trening. Wiadomo, że potrzeba nowych zawodników, że no jednak musi być odpowiednia jakość, żeby zbudować yy, też drużynę, ale mówię, dla mnie, ja wierzę w, w tą swoją filozofię gry, piłki nożnej, w ten trening, który robimy. No i, i całą drużynę, mi się wydaje, że tak gdzieś tam cała drużyna uwierzyła w to wszystko, co robimy, dlatego że pomimo tych wszystkich kontuzji i problemów zdrowotnych, my znowu wygrywaliśmy i to, i to jest świetne. No już zaczęło się od tego pierwszego meczu pucharowego z Winetą Wolin. Myślę, że to był też taki zastrzyk energii i taka, taką wiarę wszyscy dostali, że występując z młodymi chłopcami w pierwszym składzie, gdzie już zabrakło kilku podstawowych zawodników, wygraliśmy ten mecz pucharowy. W tym momencie to był też taki przełom po tych meczach sparingowych, gdzie niektóre były udane, niektóre, tak jak z Błękitnymi Stargard, gdzie tak wygraliśmy dosyć po fajnym meczu, ale też przytrafiły się gorsze mecze, jak z juniorami Pogoni, czy też w Zielonej Górze z Lechią. To ten mecz pucharowy z Winetą wszystkim, myślę, dał takiego kopa i w tym momencie uwierzyliśmy, że, że możemy powalczyć o ten awans upragniony przez wszystkich tutaj w Świnoujściu. No i summa summarum gdzieś tam udało się. Tak więc jeśli tak jeszcze reasumując, no to mówię, atutem to była, to było to zaangażowanie wszystkich zawodników, wiara w to, co robiliśmy. Oczywiście też umiejętność, umiejętności piłkarskie, bo bez tego nie da się wygrywać, doświadczenie, ale przede wszystkim zaangażowanie wszystkich. Zaangażowanie i wiara w to, co robimy. To był drugi rok z rzędu, który walczyliśmy i to nie był przypadek. Bo jeszcze w tym sezonie, pomimo tego bardzo dobrego poprzedniego sezonu, w tym sezonie poprawiliśmy jeszcze średnią punktową. Wiadomo, że ta końcówka była ciężka, ale, ale, ale summa summarum ta średnia punktowa na koniec sezonu wyszła jeszcze lepsza niż w tym dobrym poprzednim sezonie.
No właśnie, jak to się stało, że po świetnym meczu z Bałtykiem Koszalin ledwie sześć dni później omal nie dochodzi do tragedii w Choszcznie? Co to się tam stało?
Panie Waldku, to tak jest, że w tych meczach ze słabszymi teoretycznie rywalami na wyjazdach jeszcze w końcówce sezonu to już no to różne dziwne rzeczy się działy. Bardzo ciężko się tam grało.
Jak wiemy, te, te zespoły gdzieś tam miały szczególną motywację, żeby, żeby urwać nam punkty. Mm. Boiska, na których graliśmy, no to było po prostu coś, do czego też moi piłkarze, do czego my nie jesteśmy przyzwyczajeni. To nie my jesteśmy pierwszą drużyną, która straciła punkty w Wałczu, która straciła punkty w Postominie. W Postominie nie mógł dwa razy wygrać Bałtyk Koszalin, w Postominie Kluczewia straciła e, punkty. Dobrze to określił w programie Kipsta Z Z P N trener Korszański z Bałtyku Koszalin, który powiedział, że ta, ta gra na wyjeździe to jest w ogóle, to nie przypomina często piłki nożnej. To nie jest mecz piłki nożnej, to jest czasami, yy, czasami mówię, taka bitka, bitka, bandyterka, jak on to fajnie nazwał. Człowiek po prostu skupia się też na innych rzeczach. Tutaj już aspekty piłkarskie tak naprawdę odgrywają drugorzędną rolę. Yy, Przeciwnik, który chce nas wybić z rytmu, nie daje rozwinąć skrzydeł, ta piłka gdzieś jest wybijana, jak to się mówi, w kartofle przysłowiowe. I my musimy biegać za tymi piłkami, szukać ich. Ten taki efektywny czas gry z czterdziestu pięciu minut w jednej połowie skraca się do piętnastu minut czasami. I naprawdę ciężko nabrać płynności w grze. Przeciwnik jak tylko może wybija z rytmu, boiska, boisko nie pomaga. Jest dużo fauli, kontuzji. To jest jeden wielki chaos, dlatego bardzo ciężko się gra na takich boiskach w końcówce szczególnie sezonu. I tak też miało miejsce to w naszym przypadku, gdzie nie zdobyliśmy kompletu punktów ani w Postominie, ani, ani w Wałczu, ani w Choszcznie. Natomiast tutaj graliśmy świetne mecze, bo mamy dobrych zawodników, dobrze wyszkolonych technicznie. Lubimy grać w piłkę. Naszym atutem jest bardzo szybka, dobra gra, widowiskowa gra, można powiedzieć. I tutaj na własnym boisku, na tym pięknym boisku tutaj, naszym osirowskim, no to aż chce się grać po prostu, to jest dywan, to chyba, to nie wiem, czy to nie jest najlepszy, najlepsze boisko w tej chwili w Polsce, a przynajmniej w top dziesięć. Jest wspaniałe boisko i, i tutaj zupełnie inaczej się gra w piłkę. Tutaj możemy pokazać wszystkie nasze walory, wszystkie nasze umiejętności, co też pokazał mecz z Bałtykiem, gdzie spotkały się dwie świetne drużyny. I akurat to my wygraliśmy, ale Bałtyk również pokazał, pokazał, że bardzo dobrze potrafi grać w piłkę i przy tym, przy tych dwóch dobrych drużynach na świetnym boisku po prostu zrobiło się świetne widowisko. I to te mecze na wyjazdach to są zupełnie inne mecze. Tutaj, mówię, decydują często inne, inne aspekty.
Jeszcze w uzupełnieniu dodam, że na tym boisku nie straciliśmy ani jednego punktu w całym sezonie, czyli jest no, twierdza,
Tak, tak. Twierdza.
Twierdza uznam. No.
twierdza niezdobyta. No ale gorzej idzie tam, gdzie trzeba jeszcze walczyć z boiskiem. No dobrze, to na temat zakończonego sezonu myślę byłoby tyle. Co dalej?
Dalej, no teraz bardzo ciężki tydzień i ten, i następny. Jak wiem, wiadomo, awansowaliśmy do trzeciej ligi, ale dobrze pan <laughs> zapytał, co dalej. Wielokrotnie zadawaliśmy sobie to pytanie. Tutaj też bardzo dużo zależy od władz miasta, od pana prezydenta. W piątek jesteśmy umówieni na spotkanie z panem prezydentem i tutaj oczekujemy duż-, dużego wsparcia finansowego miasta, bo bez tego to w ogóle nie ma co przystępować do rozgrywek trzeciej ligi. To nie, żebyśmy się poddawali, żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał. Ja zawsze wierzyłem w, w moich zawodników i oni sami w siebie też wierzą. Ale to są zupełnie inne realia finansowe. Trzecia liga, to my i tak, mówię, tą drużynę mamy taką, no chłopcy są, że tak powiem, mm, zgodzili się tutaj występować z tego powodu, że lubią grać w piłkę, no bo na pewno nie dla, dla aspektów finansowych. Zaczęliśmy powoli dzwonić po różnych zawodnikach, bo oczywiście wzmocnienia są niezbędne. I te realia trzecioligowe, no przestraszyłem się, jak usłyszałem, jakie są realia wynagrodzeń piłkarzy, ile, jakie są oczekiwania finansowe, więc powiem panie Waldku tutaj, że, że jeżeli nie będzie dosyć mocnego wsparcia finansowego miasta, no to, to ciężko nam w ogóle będzie przystąpić do, do rozgrywek. Bo tutaj są gdzieś tam, słyszymy oczekiwania bardzo duże kibiców. Ja od początku, to no, żeby było jasno, jasne, tonowałem nastroje. Wszyscy mówili o, o awansie od dwóch miesięcy. Ja cały czas mówiłem, że to nie, to nie, po pierwsze nie będzie lekko o ten awans, zdając sobie sprawę, że do końca będziemy walczyć, a po drugie, nawet jak awansujemy, no to jeszcze musi być jakaś wola yy, właśnie też ze strony władz miasta, żeby, żebyśmy my mogli przystąpić do tych rozgrywek wzmocnieni. Też nie tylko mówię, yy, mam na myśli kadrę drużyny, ale tutaj jest dużo rzeczy do poprawy i organizacyjnych. My na dzień dzisiejszy, ja nawet gdzieś tam drugiego trenera w zespole nie mieliśmy, bo po prostu na to nie mieliśmy środków, nie ma fizjoterapeuty. To są sprawy, które w innych drużynach to jest rzecz normalna. U nas natomiast tego nie mieliśmy, bo sobie na to nie mogliśmy pozwolić. Trzecia liga to już jest liga, jak nie profesjonalna, to przynajmniej półprofesjonalna. Piłkarze zarabiają w Polsce kil-, po kilkanaście tysięcy. No wiadomo, że to nie w naszych tutaj realiach świnoujskich, na to nie liczymy, ale żeby zrobić dobrą drużynę i żeby wzmocnić klub właśnie o, o niezbędne takie elementy jak trener, jak drugi trener, jak fizjoterapeuta, jak ludzie, którzy zajmują się również marketingiem, bo to też jest bardzo ważne. Wiadomo, jak drogie są wyjazdy, często z noclegami, no to potrzebne są te środki finansowe, bez tego nie da się, nie da się występować na trzecim poziomie rozgrywkowym, to już jest prawie taki szczebel ogólnopolski. I, a jak wiemy, chcemy, chcemy stworzyć dobrą drużynę, oczywiście na bazie tych chłopaków, których mamy, no ale musimy kilku transferów dokonać, wzmocnić naszą kadrę.
No właśnie, jakie pozycje wymagają szczególnie wzmocnienia?
No już panu mówię, no my przede wszystkim ukierunkowujemy się na tych piłkarzach, których mamy i przede wszystkim musimy porozmawiać i, i bo do tej pory nie było okazji i Przekonać naszych zawodników, żeby tutaj z nami zostali na tą trzecią ligę, bo wiadomo, że to są już większe wymagania, większa liczba treningów, większe, jeszcze większe zaangażowanie czasowe, bo są te wyjazdy długie, więc mam nadzieję, że większość naszych chłopaków zgodzi się na tych naszych warunkach zaproponowanych przez nas, które nie wiem jakie będą, bo, bo nie wiem w jakich realiach będziemy się mogli jeszcze poruszać. Mam nadzieję, że oni tutaj zostaną. No i trzeba będzie przynajmniej, nie chcę, nie chcę tutaj mówić o liczbie, ale kilku wzmocnień dokonać, wzmocnień albo uzupełnień dokonać na kilku pozycjach. Ja się tak zawsze śmieję, że praktycznie cały sezon graliśmy bez typowego napastnika, bo u nas takiego po prostu w drużynie nie ma. Są zawodnicy tacy, można powiedzieć, występujący na tych pozycjach ofensywnych, ale typowej dziewiątki nie mieliśmy. Mimo to zdobyliśmy najwięcej bramek, bo te bramki się rozłożyły na cały zespół. To też jest fajne. To pokazuje, jak, że, że ta drużyna się rozwinęła i jako całość, i poszczególni zawodnicy się rozwinęli. sto czternaście bramek bez typowej dziewiątki, no to jest, to jest, to jest bardzo duży wyczyn. I, I to, że awansowaliśmy grając bez tego takiego zawodnika, typowego egzekutora, snajpera, <laughs> który notabene okazał się u nas środkowy obrońca Michał Stasiak, nasz wspaniały kapitan, który, który, który strzelił tyle, tak dużo bramek. No
W tym te dwie najważniejsze w Choszcznie z dwa cztery na cztery cztery.
trzy.
No trzy, ale...
Tak, dwie najważniejsze, tak jak pan mówi, ale ogólnie hat-tricka. No to, no, no to jest Michał, to jest jego charakter, to jest jego cała osobowość. To jest wspaniały zawodnik i wspaniała osoba. I naszym szczęściem jest, że tutaj jest z nami w drużynie. Ale mówię, no to to na co się sobie będziemy mogli pozwolić, kogo będziemy mogli do nas ściągnąć, to dużo zależy od tego, jakimi środkami będziemy dysponować. Ale opieramy się na swoich chłopakach. Przede wszystkim zależy nas, żeby wszystkich, żeby nam, żeby wszystkich zatrzymać w drużynie. No ale oczywiście, mówię, będziemy musieli tutaj kilku zawodników do nas ściągnąć. Oczywiście takich, którzy będą do nas pasować i sportowo, i pod względem charaktero, charakterologicznym, mentalnym muszą nam tutaj odpowiadać.
I na zakończenie podziękować, pozdrowić.
No tutaj dużo, dużo podziękowań należy się wielu osobom, którzy tutaj swoje serce, swoje całe praktycznie życie oddawali dzień w dzień dla klubu, wszystkim, całemu zarządowi tak naprawdę, bo tego może nie widać, ale gdzieś tam cały czas podejmowane są działania, dzięki którym możemy funkcjonować, pozyskujemy te środki finansowe, bo nie tylko miasto oczywiście nam przekazuje środki, ale są jest szereg sponsorów, takich naprawdę pozytywnie zakręconych na punkcie piłki, którzy też przekazują nam środki finansowe, którzy nas wspierają. To im wszystkim należy podziękować, bo to jest ich wszystkich awans, cały zarząd, wszyscy pracownicy klubu, kierownik, Krzysiu Wytwicki, masażysta, panowie, pan Waldek Mroczek, pan Piotrek Dworakowski, wszystkie osoby, które swój czas poświęcały dla floty i poświęcają cały czas, którzy są oddanymi fanami piłki. Cała drużyna nasza wspaniała, która zasłużyła na ten awans, bo gdzieś tam po tym ostatnim meczu jakieś tam czasami słysza, słuchać dyskusje, jak niektórzy, niektóre osoby podważają zasadność tam tego naszego awansu, to, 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 to nie ma przypadku. My wygraliśmy w ciągu ostatnich dwóch sezonów z siedemdziesięciu dwóch meczów ligowych wygraliśmy sześćdziesiąt jeden. No to to jest po prostu, nie wiem, czy taki wynik ktoś osiągnął we wszystkich rozgrywkach klubowych. sześćdziesiąt jeden meczów, pięć porażek, tylko sześć remisów. To jest, to jest bardzo dobry wyczyn. I tutaj bez wielkich transferów. Opieraliśmy praktycznie się na tej samej drużynie, gdzieś, która dwa trzy lata temu opuściła szeregi trzeciej ligi, a jeszcze gdzieś tam zostaliśmy osłabieni, bo wielu chłopaków odeszło. Ale daliśmy w tym czasie szansę naszej młodzieży, którzy też w międzyczasie gdzieś tam rozwinęli się piłkarsko i pom- pomogli nam tutaj już w tym sezonie, stając się pełnoprawnymi zawodnikami. No dziękuję wszystkim, wszystkim kibicom, którzy przychodzą, wszystkim kibicom, którzy też jeździli za nami na mecze, wszystkim osobom, które, którym los naszego klubu leży na sercu, którzy nas wspierali i dobrym słowem, nie tylko mówię jakimś wsparciem finansowym, ale też dobrym słowem, yy, którzy tutaj kibicowali nam przez cały czas. Wszystkim, wszystkim tym ludziom dziękuję i mam nadzieję, że tych ludzi będzie jeszcze więcej, że ten stadion się zapełni, że będziemy mogli tutaj skomponować drużynę bardzo dobrą też na, jak na realia trzeciej ligi, że przyciągniemy przez to więcej kibiców i że ten stadion znowu zacznie, zacznie żyć, bo to miasto na to zasługuje. To miasto ma kibiców w całej Polsce. My wiemy, bo dostajemy maile. Kibice są też z innych miast na naszych meczach, więc wszyscy nam kibicują i wszyscy się dziwią, jak w takim mieście jak Świnoujście może nie być drugiej ligi przynajmniej. I to jest nasz cel. Ale do tego mówię, do tego jeszcze zakończę tym, że potrzebne są środki finansowe, bo piłka jest wspaniałym nośnikiem reklamy, wspaniale można wypromować miasto. To jest również dla naszej młodzieży tutaj przykład, dla naszej wspaniałej młodzieży, która trenuje. Ci zawodnicy pierwszej drużyny są przykładem i, i, i ta piłka bardzo dużo daje naszej młodzieży. To jest tak naprawdę jedyna rozrywka w naszym mieście. Jedyny taki półprofesjonalny zespół, bo nie mamy tutaj innych sportów. Mówię o profesjonalnych sportach. My jesteśmy, więc, więc mówię, to należałoby stworzyć drużynę, która będzie grać na poziomie profesjonalnym, której celem będzie awans do drugiej ligi. Bo to mówię, to miasto jeszcze raz, to miasto, ci kibice nasi na to zasługują. I, i ja w to wierzę, że tak będzie.
Dziękuję za rozmowę z Marcinem Adamskim, trenerem Floty Świnoujście. Rozmawiał Waldemar Mroczek. Montaż Piotr Dworakowski.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców i mam nadzieję, zapraszam na bardzo dobre nasze mecze w trzeciej lidze.